Ciao, ciao, buongiorno, witajcie na kanale Viaggio z Ewą. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu, a konkretnie z Ostii. Robiłam dzisiaj live'a o godzinie gdzieś tak w pół do dziesiątej. Opowiadałam Wam o pogrzebie papieża Benedykta XVI i jadę dzisiaj na Watykan. Zrobię Wam transmisję o godzinie 15. Widzimy się o godzinie 15 na tym kanale. Będzie transmisja na żywo. Dziękuję bardzo wszystkim za subskrypcję, za wsparcie tego kanału. Kto jest pierwszy raz, to zapraszam do subskrybowania. Ja we Włoszech mieszkam 34 lata. Mam męża Włocha i jestem z zawodu pracownikiem socjalnym. Skończyłam tutaj studia, ale nie o to chodzi. Moją pasją jest gotowanie, więc pokazuję Wam kulinarne rzeczy na tym kanale, na kanałach kulinarnych. No i oczywiście przybliżam Wam życie we Włoszech. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się o 15. Ciao a tutti. Alessandro, saluti.
Ciao a tutti.